No widzowie, ja w jednej sprawie do was się tutaj zwracam, gdyż jeden z naszych ludzi, no jakby nas opuścił, ma nas w dupie ogólnie, no opuścił nas i tyle, no. Z jakiego to powodu? Ogólnie my sobie tak żartowaliśmy z niego. No ogólnie, no my się ogólnie tak dla żartów wyzywamy, tylko że on chyba tego nie zrozumiał za bardzo. Ale no zrobił coś, co po prostu było niestosowne, było po prostu chamskim zachowaniem. Próbował jednego z nas wrobić w no w taką, można powiedzieć, ala zdradę czy coś. <laughs> Zdrada stanu. Ogólnie co Kubix trzyma w kieszeni, zostanie wstrzymane do odwołania. Nasza ekipa też będzie zmieniać ogólnie nazwę, serwer też zmienia nazwę. Będziemy musieli wprowadzić kilka drobnych zmian dotyczących zasad siedzenia na serwerze i tak dalej, bo no, jak to się mówi, no, niektórzy mówią, że zmiany prowadzą do czegoś dobrego, że to są zmiany na lepsze czy coś. Może to tak to nazwę, nie wiem. Ale no, tak po prostu dla waszej świadomości, Co Kubix trzyma w kieszeni, zostaje wstrzymany do odwołania. I co mogę więcej powiedzieć? No, to będzie taki krótki, informujący materiał. Z naszej w sensie no, z głównej ekipy, no, sześcioosobowej stało się pięcioosobową. Chłop po prostu nie umiał się też trzymać dokładnie scenariusza, przez co odcinki wychodziły chujowo, bądź też odcinki wychodziły, no jak wychodziły, no kurwa. Więc to w sumie tyle w temacie. Ja tu dziękuję Cyberowi za współpracę. Tak czy siak, no pomimo, że odpierdalał, rozpierdalał i tak dalej, to pomimo tego i tak dziękuję, że w ogóle zdołał wytrwać, no dosyć długo. Ale no, to chyba było nie dla niego. Od razu mówię, że my go nie wyjebaliśmy, tylko sam odszedł, nie? Więc no, co jak co. No, więc to by było na tyle. Dzięki za wysłuchanie tego krótkiego, nie wiem, materiału, tam wyjaśnień. I widzimy się w następnym materiale. Cześć.